Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w nowym programie porannym Kapciu, czyli rannej rozruchowej rozgrzewce, czyli Paweł. Więc tak, żeby rozgrzać języki.
Tak, jesteśmy. Jesteśmy w Kapciu, nowy format, nowi prowadzący, tak jak widzicie, ciekawe wiadomości. Zaczynamy.
Ja chciałem na zaczęcie powiedzieć, że ten program będzie nadawany codziennie od poniedziałku do piątku o 8 rano, a więc przed naszym programem poważniejszym CEP-em na kanale Kremlinkashow. Jest to taka poczekajka z ciekawymi wiadomościami, bo szukając w internecie wiadomości poważnych trafiamy na te mniej poważne i aż żal się nie podzielić tymi wiadomościami z wami. No i Paweł, no.
I codziennie będziemy Was informować, co warto rano zrobić. Dzisiaj na początek warto wypić wodę, oczywiście, szklankę wody.
Okej.
Po nocy organizm jest odwodniony, więc szklanka wody może być z cytryną, nawodni ciało, pobudzi Was i pomoże oczyścić układ trawienny, a więc pijcie wodę, zanim wstaniecie albo po wstaniu.
Okej, a wąchałeś kiedyś mumię, Paweł?
I jeszcze mi się nie zdarzyło. To jakaś propozycja, rozumiem.
Okej. Tak, to jest jedna z pierwszych informacji. Naukowcy twierdzą, że starożytne egipskie mumie pachną słodko i korzennie. I żeby nie było, że wzięliśmy to z nie wiadomo jakich stron, spójrzcie, ja wam tu pokażę stronę internetową z publikacjami naukowymi. No i tu na tej stronie została opublikowana praca. Naukowcy wykorzystali wyszkolonych ludzkich wąchaczy do zbadania zapachu 9 zmumifikowanych ciał.
A przepraszam, jest jakaś informacja, ile można zarobić jako wąchacz?
Nie, <laughs> ale może do tego dojdziemy później. Natomiast jak to się dzieje?
Bo jakby ten program nam nie wyszedł, to ja byłbym zainteresowany. Tak?
Dobrze. To pamiętajcie, może jeżeli pracujecie akurat w takim zawodzie, to dajcie znać w komentarzach, może akurat znajdziemy etat. Według naukowców biorących udział w nowym, wyjątkowym badaniu, starożytne egipskie mumie pachniały drzewnie, korzennie i słodko. Naukowcy wykorzystali wyszkolone ludzkie nosy oraz sprzęt taki jak elektroniczny sztuczny nos do zbadania zapachu 9 zmumifikowanych ciał.
Powiedzieli, że zapach był dla starożytnych Egipcjan kluczowym czynnikiem branym pod uwagę w procesie mumifikacji, co oznacza, że nawet 5000 lat później konserwatorzy powszechnie uważają aromat za przyjemny. Ze względu na stosowanie żywic i olejków takich jak sosna, cedr i jałowiec. Jak twierdzą naukowcy, wyniki badań opublikowane w czasopiśmie naukowym Dziennik Amerykańskiego Towarzystwa Chemicznego, oczywiście amerykańska nazwa, widzicie ją na zdjęciu, pokazują, że zapach można wykorzystać do nieinwazyjnej analizy zakonserwowanych ciał, czyli jeżeli dobrze zakonserwowany, to słodko i korzennie, jeżeli gorzej zakonserwowany, no to chyba będzie nieprzyjemny zapach i wtedy wiemy, gdzie ktoś popełnił błąd 5000 lat temu, nie?
Mhm. Spartolił.
I tak mówisz, panie, kto to tam panu tak...
Kto to panu tak to zrobił, no.
Tak. Tak. Jak twierdzą naukowcy, to już powiedziałem, badania przeprowadziły zespoły z Uniwersytetu w Londynie, Uniwersytetu w Lublanie w Słowacji, we współpracy z konserwatorami Kuratorium Muzeum Egipskiego w Kairze. Główny autor, no i nie wiem, może główny wąchacz, profesor Matthias Trillitz powiedział: zapach zmumifikowanych ciał od lat budzi duże zainteresowanie ekspertów i opinii publicznej, ale do tej pory nie przeprowadzono żadnych łączących badań chemicznych i percepcyjnych. Osobiście ja, Paweł, nie wiedziałem, że wąchanie mumii budzi duże zainteresowanie opinii publicznej, ale może my będziemy propagatorami.
Ja myślę, to w Stanach, wiesz, tam będzie za chwilę o Stanach
No ale tu... Okej, ale tu wiesz, mamy...
i będzie o Donaldzie Trumpie, tak.
Okej, ale mamy...
<chuckles> Ale nie jeszcze zmumifikowanym, ale żyjącym.
Może ładnie pachnie, może proces się już rozpoczął.
A można to chyba za życia też już zacząć robić, nie?
Wąchać?
Nie, mumifikować.
Chować się, jakieś tam nacierać się olejkami i tak dalej.
Tak. Tak. Albo wypijać jakieś eliksiry.
No można. Ja mam zdjęcia, bo myślę, że to jest ciekawe. Widzisz, w ten sposób wkładają rurkę i chyba wciągają zapach tej mumii.
Mhm. Ale to wiesz co, to ja myślę, że jak teraz poszukiwacze skarbów nas oglądają, piszcie, że jak jesteście poszukiwaczami, no to musicie w swojej ekipie mieć jakichś zawodowych wąchaczy.
No. No. No tak.
Ja nie wiem, czy na przykład zwierzęta, ja bym to zwierzęta wyszkolił.
Ale wpuść psę do mumii, to ci ten bandaż poszarpie czy coś, no wiesz, to Chyba że dobrze szkolony. A tu mam chyba tego profesora.
A to można iść, wiesz, w takie mniejsze szczury, bo on, wiesz, wejdzie wszędzie, no i tam się przyciśnie.
Mhm. No tak. I później tymi małymi łapkami ten raport napisze.
A ten, tak, raport, wiesz, na skrobie, no, drogę ci wskaże.
Tak, i tu widzisz, wąchacze są bardzo uśmiechnięci, bo to nie jest praca, w której możesz się przepracować, szczerze mówiąc. Mówię, tak, Paweł, no co?
Nie no, ładne zapachy, chociaż jak mówisz, nie zawsze, tak, że jak ktoś to mówisz, oj, z Bóg ta mumia, tak.
No tak, bo możesz otworzyć, a tam z Bóg, mumia z Bóg. No tak, więc <laughs> tak, tak.
No, a faraon, faraon, a zaoszczędzili, tak, nie? No.
A tu widać podróbka tego olejku z sosny. I to jest moja rozruchowa dzisiaj informacja, a ty masz dla nas, mówisz coś ze Stanów.
Ja mam Donalda Trumpa, a więc przechodzimy do demokratycznego senatora, który chyba nie lubi Donalda Trumpa, bo wygłosił najdłuższe przemówienie, 25 godzin trwało, a więc pobił rekord.
Okej.
Amerykanie lubują się tutaj w takich rekordach, bo to nie jest pierwsze tego typu przemówienie.
Ale on stał i mówił 25 godzin ciągiem.
Demokratyczny senator, tak.
Wow.
No, a ty mówisz, że nasze materiały są długie, a tu widzisz?
Ja myślałem, że Dziki Wschód na Kremlince to jest przegadany.
I o Donaldzie Trumpie. I wszystko o Donaldzie Trumpie, tak?
Tak.
Zobacz. No, no.
Okej, no.
A go chyba nie lubi. Demokratyczny senator nazywa się Cory Booker, pobił tym samym rekord Senatu USA i chyba świata. O, tak on wygląda. Jest młody.
Tu już jest jakaś 18 godzina i widać, że jest nawiedzony już w tym momencie.
Tak, tu już ten trans. Już tak, już weszło nieźle. Wygłosił przemówienie trwające dokładnie 25 godzin i 5 minut, w którym skrytykował politykę prezydenta Donalda Trumpa. Senator jest z New Jersey, rozpoczął swoje wystąpienie w poniedziałek, słuchajcie, o godzinie 19. To chyba też trzeba mieć jakąś strategię, o której zaczynać, no bo wiesz, jak może za wcześnie, no to kwestia tego snu, a tu widać, że na początek wziął chyba nockę, że najgorzej, a potem już jakoś będzie lepiej.
Tak. Nockę.
Nie wiem, to widocznie tu jak macie jakieś doświadczenia, jesteście, nie wiem, zawodowymi politykami, przemawiacie tyle, to piszcie. Natomiast no, w przypadku pana senatora 19 godzina czasu wschodniego od razu zadeklarował, że będzie mówił tak długo, jak długo będzie fizycznie zdolny.
A to miał na dłużej może jeszcze te przygotowane <laughs> przemówienie.
No tak.
Czy czytał je od nowa, bo po 16 godzinach mówi, kartki mu się skończyły. To cofa i od nowa.
Nie, chyba dużo z głowy, bo wyposażony był jedynie w Biblię w kieszeni i jak sam stwierdził dumnie, pobił tym samym rekord z troma Thurmonda, którego przemówienie z 57 roku zeszłego wieku trwało 24 godziny i 18 minut. A więc jest nowym rekordzistą.
Ale on od razu kłamie, przecież widać, że notatki ma. To jest z tego przemówienia zdjęcie.
No tak, no ale wyposażony był, a one, no nie wiem, no to może tam nie są, nie wiem.
To okej. Ja mam zdjęcie pana tego z lat 50., to jeszcze ci wrzucę, a ty o, spójrz na to.
Pokaż.
To jego poprzednik.
Rekordzista. A on jest tylko z jednej kartki, nie?
Tak, ale no, <laughs> to czytał bardzo powoli, ale dookoła już śpią, <laughs> jak widzisz.
O!
Natomiast zobacz, że panowie podobni do siebie.
Trochę pewne podobieństwo widzę, tak? Jeżeli chodzi o czoła przynajmniej.
Tak. Ale i ogólnie tak, wiesz, te barki, coś, no taki widać podobny człowiek.
Mhm. Tak, ale przejdźmy do tych najważniejszych rzeczy, bo w przemówieniu Booker ostrzegł przed szkodami, jakie jego zdaniem administracja Trumpa wyrządza Amerykanom. No to dużo musi być, no bo aż 25 godzin trwało wymienianie tych szkód. W ciągu, mówi, 71 dni prezydent Stanów Zjednoczonych naruszył bezpieczeństwo Amerykanów, stabilność finansową, podstawowe zasady demokracji. Jego wystąpienie obejmowało szeroki wachlarz tematów, od krytyki cięć w programie opieki zdrowotnej, przez sprzeciw wobec planów Elona Muska i dotyczyło również ograniczenia roli rządu federalnego po zarzuty o zagrożenia dla demokracji. Booker, tutaj senator z New Jersey od 2013 roku, jeden z 5 czarnoskórych członków obecnego 100-osobowego Senatu, przygotował się do maratonu skrupulatnie według osób zaznajomionych ze sprawą, wraz z zespołem opracował, no i to są właśnie te, że miał chyba jednak inne, bo tu jest napisane 1164 strony materiałów.
Wow.
O, a tamten z kartki, widzisz, taki jam session, a ten profesjonalnie, nie?
To on był. No. Ale tu zdjęcie, wiesz, to może być zdjęcie z jakiegoś innego wystąpienia.
A, że ktoś mu podawał, że kartce.
Albo mu podawał po jednej kartce. No trzymaj tak 1000 stron książkę, 24 godziny, to jakie bicepsy ty musisz mieć potem, bo to jest 2 kilo.
No. Tu podest miał, a tu nie miał, no tak.
2 kilo, trzymajcie tak.
No to no to na siłownię tam chyba z rok byś musiał chyba chodzić, taki tylko tutaj ćwiczyć ten, nie?
No, tak.
Bo to i bicepsy, i tricepsy, no.
Dokładnie.
Tak, wyciągnijcie sobie rękę i tak 2 kilo i podtrzymajcie, tak, przez minutę, to zobaczycie, tak.
Dokładnie. Mhm.
No.
No i tutaj, jeżeli chodzi o przemówienia, no to te przemówienia i maratony nie są nowością w Senacie. W ostatnich latach podobne wystąpienie miał Jeff Merkley 2017, Chris Murphy 2016 o kontroli broni, Rand Paul 2015 o inwigilacji NSA i Ted Cruz, o widzisz, ciekawe, 2013 przeciwko Affordable Care Act, to było 21 godzin. No i Cruz był pytany przez Bookera, tak, jakieś rady, nie?
Mhm.
Tam wiesz, nie?
Jak wytrzymać tyle godzin, nie?
Tam, jak wytrzymać? No to on mówi,
Ted, powiedz coś, nie? No.
że podstawą są wygodne buty i żeby nie pić wody.
Jak tyle? Ja przeczytam 3 zdania i muszę się napić wody, bo mi tak schnie w ustach. On 20 godzin bez? To język z drewna na koniec jest.
No. Ale wiesz co, no tu ja myślę, że to jest rozwiązanie proste, tak? Tak jak na kasy, wiesz, z Pampers i dajesz, nie?
Chyba że to są jakieś... Albo bo bardziej od twarzo usta tu mi chodzi. Czy jakąś oliwę olejkiem nie wysmarować, może tak jak te mumie.
Mumie, tak, że okej.
No. Że tu jest cały czas taka wilgoć, że to się ślizga.
Ta mumia by się przydała pewnie do wąchania.
<laughs> Czekaj, słabe mu się sztachnąć mumią.
No bo wiesz, no bo nie, no może miał jakieś takie, wiesz, krótkie przerwy, żeby, wiesz, jakoś tam, nie wiem, się zregenerować, tam, nie wiem, kilkusekundowe, czy ten, nie wiem, jakie są dozwolone, tak?
Mhm. Tak. Tu mamy jeszcze informację, że poszedł dalej Booker, tak?
Tak, Booker poszedł dalej, przestał jeść, odwodnił się na kilka dni wcześniej, co skutkowało skurczami mięśni podczas przemówienia. No i zakończył przemówienie, mówiąc, że to moralny moment, kończąc historyczne wystąpienie, które może wyznaczyć nowy ton demokratycznego oporu wobec Trumpa. To ja nie chcę.
Zagadają go.
Nie, bo to, że co, ja, żeby nie jeść, nie pić?
Niesamowita historia. Dajcie znać, co o niej sądzicie. Ile czasu najdłużej przemawialiście? Ile czasu bylibyście w stanie mówić?
Taki post, nie? Że ten, o.
No, mówiony dodatkowo.
Mówiony post, nie?
Ja bym chciał stenogram zobaczyć z tego wystąpienia, bo może byśmy mieli dużo materiałów.
No na 25 godzin przynajmniej.
Tak, to miesiąc popołudniowych komentarzy by było z głowy.
<laughs> Jak tak odnośnie, wiesz, Donalda Trumpa, to momencik ma. Tu zacytujmy właśnie pana Bookera, tak, 6 godzina, 27 minuta, tak, i tak, Donald Trump, no i tam mamy już gotowca.
Tak. Szóstą godzinę pana Bookera. Dokładnie. Mamy też gotowy pierwszy historyczny odcinek porannego kapcia.
Dajcie znać, co o nim sądzicie, piszcie komentarze, polecajcie wiadomości, a my widzimy się już w poważniejszym materiale o 9:00 na Kremlinka Show. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.